Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Fakt. Maseczki obowiązkowe nawet od jutra. Autor pan Andrzej Zwoliński, a tutaj na zdjęciu autor całego tego zamieszania, czyli pan doktor Grzesiowski, który jeszcze nie tak dawno temu chwalił się, że po własnym domu biegał w maseczce za czasów zarazy i nawet na ostatniej Wigilii, czyli tej w 2023 roku, nie pozwolił pojawić się swojej własnej rodzinie, gdyż wyszedł im pozytywny test na COVID. Teraz pan doktor Grzesiowski jest głównym inspektorem sanitarnym, no i oto mamy efekty. Maseczki obowiązkowe nawet od jutra. A więcej na ten temat na moim kanale YouTube wideoprezentacje, konkretnie we vlogu pod tytułem Małpia ospa, wykrzyknik, mpox, wykrzyknik, wymyślili bezobjawową, bo już się pojawiły doniesienia medialne, że zrobili badania, z których wynika, że jest coś takiego jak bezobjawowa małpia ospa. Tak, drodzy Państwo, jeśli macie skojarzenia z 2020, to ja też mam, a i tam dalej w tytule jest szczepionki już kupili. Tak, bo już kupili szczepionki na małpią ospę, więc nie będzie tak jak w 2020, gdzie przez cały rok trzeba będzie czekać na zamordyzm związany z preparatami, bo to już będzie od razu, bo już kupili. Także zapraszam na mój kanał YouTube wideoprezentację, vlog Małpia Ospa wykrzyknik, mpox wykrzyknik, już wymyślili w cudzysłowie bezobjawową, szczepionki już kupili. Pozdrawiam i oglądajcie, póki nie zakażą.